Znajdujemy takie miejsce. Jak to wygląda? Naj, najdroższa, <laughs> najdroższa rzecz. Plan działania mamy. Rzecz, znowu trzeba by... Może się nie zmieścimy. Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj wam pokażę, jak wygląda realizacja nagrań dla klientów. Sprzęt gotowy, więc ruszamy. Chodźcie.
Proszę widzicie?
A dzisiaj będziemy współdziałać z Dominikiem Tylskim, Mental Balance Training. Linka do jego twórczości zostawiam wam w opisie. Już kręcimy, tak. Lecimy teraz do samochodu ze sprzętem. Pro, bardzo ważna rzecz, wózek to naprawdę ratuje życie. I zapakowanie tych toreb teraz na wózek, jak sami widzicie ten wózek, bardzo dobrze pomaga w pracy. Idziemy dalej.
It's gotta be against the law to look this damn good.
To teraz tylko wyciągnę ten.
Już zabezpieczenie. Twardziejsze rzeczy. Co mamy? Ostatnia rzecz, najważniejsza, żeby przywieźć się tutaj wózek. Plan działania mamy.
Tak, ja stwierdziłem, że po prostu wykorzystam już prezentację, którą ze szkolenia, którą robiłem, nie?
Mhm.
Bo tak sobie myślałem, jaki temat nowy wrzucić, to pogłębimy tą odporność psychiczną, tylko właśnie w takiej wersji ze szkolenia, tak? Te treści, które gdzieś tam w szkoleniu przemycam, no to wrzucimy z tego, to zobaczymy, ile się z tego materiału zrobi, nie?
Skrócimy to w krótszą formę.
Tak, tak, no to wiesz, no, jak prezentację się opowiada, tak to, to wychodzi krócej, nie? Tym bardziej, że... Bo też chciałem wziąć taki temat, którym się już ogadałem troszkę.
Teraz kolejna rzecz, znowu trzeba wypakować <laughs> sprzęt. Znowu wypakowywanie i układanie, układanie rzeczy znowu na wózku.
Damn good. Cause baby, I feel real good and I wish I would. It's gotta be against the law to look this damn good.
Ale wózek, fajna sprawa, fajna rzecz. Polecam każdemu. Najlepszy zakup, jak ktoś ma dużo sprzętu. Trzeba daleko wozić się. To wszystko mamy. To jeszcze kamera.
Najważniejsze.
Naj, najdroższa, <laughs> najdroższa rzecz. Najważniejsza i najdroższa. Widzimy się na górze. Dobra, jesteśmy. Zmieścimy w drzwiach. Ale może się nie zmieścimy. Trzeba tutaj wszystko ustawić i trochę zrobić miejsca.
Tą choinkę trzeba będzie przesunąć sobie, co?
Spotkamy się trochę później.
O kurczę.
No tutaj jestem.
Kurde, ta tablica jest.
Po wniesieniu sprzętu na lokację, którą będziemy nagrywać, rozkładam zasilanie do każdych z lamp. No i słuchajcie, rozstawiam sprzęt, rozstawiam lampy, softbox ustawiam na lampie. Duży softbox da na miękkie światło. Dzisiaj taka zwykła nagrywka, takie komercjalowe nagrania. Przygotowuję sprzęt, taka, taka tak zwana zwykła procedura jak zawsze do wszystkiego. Rozstawić, przemyśleć, posprawdzać. Zamontować monitor podglądowy, dodać jedną główną kamerę dużą, zamontować boczną kamerę, która będzie łapać z boku z bliższym kadrem. No i kabel H D M I, żeby podpiąć podgląd z tej głównej kamery. Trochę na styk kabel. No i oczywiście audio, mikroporty. Słuchajcie, setup rozstawiony, za chwilę zaczynamy nagrania. Jak to wygląda? Chodźcie, wam pokażę. Dobra, słuchajcie, jaki kamer użyłem do dzisiejszej realizacji? Wykorzystałem Sony A siedem S dwa z obiektywem osiemnaście sto pięć ustawiony na siedemdziesiąt pięć milimetrów, a na drugiej kamerze Canonowskie dwadzieścia cztery sto pięć ustawione na trzydzieści pięć milimetrów, a kamera to Sony F S siedem. Głównym światłem nam posłużył Aputure sto dwadzieścia D z dużym softboxem sto dwadzieścia heksagonalnym. A lampa się trzyma na tym całym statywie C-standzie. Nie tylko obrazem człowiek żyje, ale też i dźwiękiem. A dźwięk to Zoom H cztery N Pro, którego wpiliśmy i zapisujemy cały dźwięk z mikroportów. Wykorzystaliśmy tu mikroporty, ponieważ jest słaba akustyka, a żeby dobrze było słychać, więc wykorzystaliśmy mikroport. Oświetlenie tła to pary świecące na niebiesko, które podkreślają nasz brand naszego twórcy. Tutaj jeszcze u góry mamy panel, który świeci nam na niebiesko, oświetla tutaj górną partię tła, a kontrol to jest Quadralite sześćset Video L E D, która świeci na Pomarańczową barwę i pada nam tutaj, rozświetla właśnie tutaj od tyłu postać. Tak właśnie się prezentuje setup do nagrywania tutaj setek. A w każdym miejscu, jeśli realizujemy, to zawsze znajdujemy takie miejsce, żeby odstawić nasze torby w jednym miejscu. Tak samo jak miejsce na ładowarki na baterię. Będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że coś ciekawego wyciągnęliście z tego odcinka lub może pokazałem wam, jak wygląda taki plan filmowy. Jeśli wam się podobał ten film i chcecie więcej z tej serii takich pokazywania planów filmowych, dajcie znać w komentarzach, a my się widzimy w następnym filmie. Do zobaczenia i cześć!